Bonjour, bonsoir, kochane, w nowym filmie na tym kanale. Dziś zajmiemy się 7 letnimi paryskimi stylizacjami z jedwabiem. Przejrzałam paryskie konta zajmujące się modą i na ekranie możecie zobaczyć reprezentatywne przykłady paryskich stylizacji letnich z jedwabiem. W Paryżu nosi się jedwab podobnie jak w Polsce, albo raczej u nas nosi się jedwab na paryską modłę. Pamiętam, jak kilka lat temu marzyłam o jedwabnej, bieliźnianej sukience, zafascynowana wyglądem stylowych paryżanek. Na szczęście jedwabna moda szybko trafiła na polski grunt i w 2020 roku kupiłam swoją pierwszą slip dress marki Lovli Silk. Od tego czasu nazbierała mi się już spora jedwabna kolekcja sukienek, spódnic, topów, koszul, a nawet spodni, bo uważam, że takie rzeczy są naprawdę eleganckie, ponadczasowe i kapsułowe. Jednym słowem, warto w nie zainwestować. Dziś przedstawię Wam 7 przykładowych jedwabnych stylizacji na lato i jeśli film przypadnie Wam do gustu, to nagram kolejne, również jesienno-zimowe stylizacje z jedwabnymi rzeczami. No commençons, zaczynamy! Poniedziałek i wygodna stylizacja z jedwabnymi spodniami i jedwabnym topem. Tutaj z bliska możecie zobaczyć mój zegarek, który zawsze noszę. On jest marki Elixa z Apartu i do tego od niedawna noszę taką bransoletkę z cytrynów naturalnych kamieni marki Mikaena. Myślę, że ten taki nieduży kobiecy zegarek ta bransoletka pięknie uzupełnia. I mam też kolczyki, takie koła, które zaczynają się już od dziurek w uszach. To też moim zdaniem świetnie wygląda. Też Wam pokazuję, że ja ten topik sobie tak wyciągam, bluzuję sobie go na spodnie. To też właśnie zawsze lepiej robi sylwetce. Ja, jak widzicie, też jestem gruszką, także muszę różne takie zabiegi stosować, żeby dobrze wyglądać. Do tego mam płaskie skórzane mule i tutaj mam jedwabną koszulę. I właśnie mogłabym tutaj sobie tak zostać w tych spodniach i topiku, ale tak jak mówię, że jestem gruszką i ja się lepiej czuję z takimi różnymi trikami, kiedy po prostu równoważę sobie proporcje między górą a dołem. Do tego mam duże okulary Versace. Tutaj też pokazuję, że te loga tego Versace nie są jakieś takie strasznie duże. To też jest w stylu paryskim ważne, żeby tymi logami jednak nie kłuć w oczy. I mam taką torebkę w stylu Chanel 255, ona jest skórzana. Zaraz będziecie mogły przeczytać, co skąd pochodzi. W opisie filmu też będzie razem z linkami, co skąd jest. No i jak widzicie, tutaj z taką narzuconą, lekką, jedwabną koszulą prezentuje się to moim zdaniem ciekawie, tak warstwowo. No i absolutnie wydaje mi się, że w takiej konfiguracji nie widać, że jestem gruszką. Także Takie po prostu narzucenie koszuli bardzo dobrze robi sylwetce. No i przechodzimy do wtorku. Na wtorek przygotowałam moją ulubioną spódnicę jedwabną w centki i do tego mam taki topik vintage z koronką, który kiedyś kupiłam na Vinted i on ma świetny kolor, często go używam. Do tego mam masywne kółeczka, mam złoty łańcuszek z niewielką zawieszką, oczywiście ten mój zegarek z bransoletką, mam czółenka pomarańczowe z Ryłko, już Wam pewnie dobrze znane z poprzednich odcinków. No i mam wspaniałą koszulę, ona jest bawełniana, ale ma strukturę lnu. Ona jest w jednym rozmiarze, jest marki Carmencita. Świetna jest ta koszula. I widzicie, tym razem sobie po prostu wiążę na ten taki mój standardowy supełek. No i oczywiście rękawy też podwijam. Ona jest właśnie taka oversize, luźniejsza. I zobaczcie, czy teraz widać, że ja mam szersze biodra, że jestem gruszką? No, wydaje mi się, że nie. Świetnie jakby tak większa tutaj koszula zrównoważyła po prostu moją górę i dół sylwetki. Do tego mam koszyk z Vinted, okulary koty. Tu możecie sobie przeczytać, co skąd jest i pod filmem też te rzeczy, które są jeszcze dostępne, albo może jakieś podobne, które znajdę, również Wam podlinkuję. No i przechodzimy do środy. To jest bardzo dla mnie ekscytujący dzień. Mam na sobie halkę i halka jest od sukienki, która tutaj obok wisi. No to jest moja ukochana sukienka, także pojawia się tu <laughs> serduszko. Nad tą sukienką się bardzo długo zastanawiałam. Pewnie wiele z Was rozpoznaje ten model, taki chyba kultowy marki Lovli Silk. Ona jest naprawdę wspaniała. Też Wam się w tej halce pokazałam, bo powiem Wam, że mnie intrygowało, jak ta halka wygląda i nikt tego nigdy nie pokazywał, także tutaj widzicie, tak wygląda halka. Ubieram sobie tą sukienkę wygodnie i ona jest przepiękna, ta sukienka. Ja się obawiałam jej takiego mdłego koloru. Tutaj kolczyki widzicie z lilu, ale no bo ja jestem wczesną wiosną, tak, czyli moja uroda raczej potrzebuje kontrastu. Natomiast ta sukienka myślę, że chyba każdemu będzie pasowała, wystarczy tylko dobrać odpowiednie dodatki. Tu mam takie okulary z Levisa, takie w stylu lat 70. I mam też właśnie niewielką torebeczkę z Wenecji orężową, te czerwone klapki, także tu w pomieszczeniu może tak nie widać, ale zrobiłam sobie właśnie taki fajny kontrast i naprawdę tą sukienkę ja nosiłam na różne sposoby, również jesienią. Także jeśli ten film się wyklika, To z pewnością zobaczycie też tą sukienkę niedługo w innych konfiguracjach, właśnie także jesiennych. I przechodzimy do czwartku i teraz będzie taka fascynująca <laughs> stylizacja, bo ja wykorzystam właśnie tą halkę z tej sukienki poprzedniej. Ta halka jest wiskozowa i na tą halkę wiążę szyfonową jedwabną koszulę. Tą koszulę wywalczyłam dosłownie na Allegro w licytacji. Było bardzo dużo osób, ponad 20 licytujących. Ja się uwzięłam, wygrałam. Wiedziałam, co robię z tą koszulą, bo ona jest naprawdę świetna na lato. Jest to taki fajny, mięsisty, jedwabny szyfon. Ona świetnie wygląda. Tu są moje ulubione kolczyki z masy perłowej z lilu i też łańcuszek z lilu. Do tego sobie ubiorę wygodne koturny. I zaraz zobaczycie, jak tutaj się będę w tym prezentowała. I też myślę, że widzicie, super. Zaraz ta koszula nadała tej halce takiego kształtu. No, okulary Prada, po prostu koszyk z boho swing. No i zobaczcie, wydaje mi się, że bardzo fajny komplet. Ja na wiosnę z kozakami <laughs> miałam to ubrane i do tego miałam długi, luźny trencz i też świetnie to wyglądało. Także pomysłowość francuska. No i przechodzimy zgrabnie do piątku. I w piątek mamy moją ulubioną sukienkę. To jest w ogóle moja pierwsza sukienka, właśnie ta, od której zaczęła się moja przygoda z jedwabiem w 2020 roku. W jakże paryskie groszki, do tego sobie takie właśnie kolczyki w stylu klipsów ubrałam. Białe tutaj wygodne klapeczki sobie ubiorę. Można by było też, wiecie, jakieś wyższe, fajne szpilki też mam takie, no ale tutaj na wygodę poszłam. Zarzuciłam jedwabną koszulę. Mam właśnie taki wiklinowo-makramowy koszyczek, nie za duży. Duże okulary oczywiście, ta koszula, wiecie, ja tak lubię. Lubię tak sobie zarzucić, Paryżanki właśnie tak często robią. Jest taka nonszalancja, jakoś nie przeszkadza mi to, że to tak, wiecie, jedno ramię odsłania, drugie nie, mi to absolutnie nie przeszkadza. No jak gdzieś wchodzę do jakiegoś miejsca, gdzie powiedzmy byłoby to źle widziane, no to po prostu tą koszulę wtedy zarzucam normalnie. No i przechodzimy do soboty. I to jest sukienka z So Flaffy. Widzicie, ona ma tutaj odkryty ten tył, także na Sylwestra na przykład, czy na jakąś imprezę można ubrać ją, ale wtedy musi być stanik właśnie ten przylepny, na co dzień to jest no po prostu niewygodne, dlatego tutaj ubrałam normalną bardotkę też, no i tutaj właśnie zarzucam tą koszulę szyfonową. Tak jak mówię, ten szyfon nie jest taki zupełnie transparentny, tylko taki mięsisty, także tam absolutnie ten stanik się nie rzuca w oczy z tyłu, że on tam jest, zresztą jest cielisty. No i właśnie tutaj okulary mam takie inne, Versace. Też mi się podoba, że tu nie ma logo, tylko ten charakterystyczny dla Versace wzorek po prostu. Też koszyczek.
Wiklinowy i zobaczcie, jak to świetnie wygląda. Też było widać, że ta sukienka właśnie ma taki wzór, że to nie jest taka jednolita czerwień, tylko z taką strukturą i to też w tej sukience mnie urzekło. Ona się nazywała Merci, chyba obecnie już nie jest dostępna, ale So Flaffy ma też inne piękne sukienki. No i przechodzimy do niedzieli. I tutaj też będzie taka pomysłowa stylizacja, bo mamy czarną spódnicę Lovli Silk, topik jedwabny So Flaffy, a to są takie kolczyki też takie troszkę jakby w stylu klipsów, które są z Vinted. No i tutaj mam jedwabną szarfę So Flaffy i teraz Wam tutaj pokazuję, jak ją zawiążę. Właśnie tak. Natomiast no już to sobie zawiązałam przed lustrem, bo to jest powiedzmy trochę trudniejsze do wiązania, ale jak wiemy, że gdzieś tam nie będziemy się przebierać, tylko chcemy ładnie wyglądać, to warto, bo zdecydowanie po prostu robi się taki inny efekt tego dekoltu. Jest no, bardzo ciekawie, także można w wiele, wiecie, eleganckich miejsc tak pójść na jakąś po prostu imprezę. Też ubrałam tutaj cieliste takie klapeczki na szpilce i możecie zobaczyć, co skąd tutaj jest. Tymczasem ja w ramach ciekawostki powiem Wam jeszcze, że tę stylizację miałam na sobie w zeszłym roku i została utrwalona na zdjęciu, które posłużyło jako inspiracja dla grafiki profilowej moich social mediów. A na ekranie możecie zobaczyć to zdjęcie oraz grafikę wykonaną dla mnie przez Sylwię Lewandowską, ilustratorkę modową, graficzkę i wykładowcę w Warszawskiej Międzynarodowej Szkole Kostiumografii i Projektu Ubioru. A Sylwia jest również właścicielką marki Retromantic i wszystkie wzory, które pojawiają się na produkowanych przez nią ubraniach, są również jej autorstwa. W opisie filmu znajdziecie link do Instagramu Sylwii. Tyle na dziś, kochane. Zachęcam do subskrybowania kanału, polubienia odcinków, komentowania i zaglądania na mój Instagram. Wbrew pozorom tworzenie filmów zajmuje dużo czasu i Wasze zaangażowanie motywuje mnie do dalszego tworzenia, bo wtedy wiem, że jest dla kogo to robić. Różnie w życiu bywa, ale staram się, by nowy film pojawiał się w każdą sobotę o 17:00. Przy znacznym wzroście liczby subskrybentów pojawi się film bonusowy w połowie tygodnia. Piękne merci za polubienie odcinków, komentarze i subskrypcje. Życzę Wam miłego dnia lub wieczoru, bonjourne, bonsoir i do zobaczenia w kolejnym filmie. A bientôt!